Dzień dobry Państwu. My jeszcze chodzimy ciepło ubrani, jak widać, w kurtkach i szalach, ale przyroda już obudziła się do życia i to praktycznie już w pełni. Postanowiliśmy zacząć nowy cykl. Mamy nadzieję, że spodoba się on Państwu i mamy nadzieję, że będzie on potrzebny. Rozmawiamy z panem Hubertem Dekertem, który wolsztyniakom i nie tylko jest znany właśnie ze swojej wiedzy na temat przyrody. Jak pan sądzi, czy mieszkańcom bloków przyda się taki cykl?
Na pewno wszystkim się przyda, nie tylko mieszkańcom bloku, bo to, co rośnie i co daje pewne piękno, to jest potrzebne każdemu. To powinno być takim chlebem powszednim już. No i my obserwujemy trochę, że jest duże zainteresowanie, ale to jeszcze daleko do tego, co mogłoby być. W każdym razie, jeżeli chodzi o mieszkańców bloku, to dzisiaj na pewno tego problemu nie omówimy, ale jeżeli już mogę, to chciałbym zaszczepić trochę takiego bakcyla do uprawy roślin gdziekolwiek, gdzie się tylko da.
No właśnie, bo naszymi głównymi odbiorcami są ludzie, którzy no, w najlepszym momencie to mają działki, ale większość z nich mają albo po prostu bardzo małe obszary do zagospodarowania, są to albo bardzo malutkie ogródki, albo tylko doniczki i balkony. Czy takim osobom również przydadzą się właśnie rady?
Na pewno się przydadzą, bo jak powiedziałem, że to nie jest sztuka mieć duży areał, dużo pieniędzy i coś z tego zrobić. Można zrobić na małym skrawku piękny ogródek, naturalnie przy dobrej chęci, woli i małym kosztem. Właściwie pracą własnych rąk. To można,
No właśnie chciałam się zapytać, czy to są bardzo duże koszty, żeby ogródek był naprawdę piękny?
więc o kosztach może troszeczkę później, a kilka przykładów. No, kamera tu wprawdzie nie obejmie, ale naprzeciw mnie, w poprzedniej ulicy jest domek, znaczy dom, no bo domek nie nazwiemy to, ale tam jest tylko skrawek tej ziemi przed ulicą. Ale gdybyście Państwo mogli zobaczyć, jak on jest wypieszczony. Jest mały skwerek tylko i tam jest tylko trawnik, parę naprawdę pięknych, ale jest tak czyściutko, tak wystrzyżony ten trawnik, roślinki są tak czysto utrzymane, że naprawdę budzi podziw. A jest to takie skromne, malutkie tylko. I w tym leży cała sztuka. Bo wszędzie można uprawiać. Przecież w doniczce, co jak będą dwie, trzy doniczki w mieszkaniu, też już jest ładnie. Będzie ich więcej oczywiście, ale na małym skrawku i zachęcałbym gdziekolwiek przy domu jest skrawek ziemi, jeżeli ktoś No nie ma tej możliwości jakiegoś większego areału, ale ten mały skrawek można zagospodarować, bo to daje pewne piękno.
Czy uważa pan, że ja słyszałam takie zdanie, że do sadzenia, w ogóle do przesadzania trzeba mieć serce. Czy uważa pan, że w tym momencie jednak nauka się też przyda, czy tylko to wystarczy?
Kiedyś tak mówili, że rękę trzeba mieć, no więc to jest podstawa, bo ręce trzeba mieć do tego. Ale oczywiście, że wszędzie, w każdej pracy tak już jest, że trzeba się przyłożyć. To już czy to serce nazwiemy, tak, ale trzeba się do tego przyłożyć. No i trzeba być pewnym miłośnikiem, to jest zrozumiałe. Tak, i poza tym takie stare powiedzenie, że pańskie oko, to się odnosi tam może do zwierząt, ale rośliny też to czują. Że przypuśćmy roślina zadbana, to daje zawsze większy efekt w postaci kwiatów, bo tak kwiaty tak jak kobiety, że zadbane to każda jest ładna i kwiaty tak samo. Najpośredniejszy kwiat, ale jeśli jest zadbany, to jest ładny.
No myślę, że jednak nasi odbiorcy polubią nasz cykl. I tutaj mam prośbę do wszystkich tych, którzy będą nas oglądać, którzy mają zamiar nas oglądać, aby albo jakoś dali znać, zadzwonili pod nasz numer 2439, albo dali znać do takiej naszej żółtej skrzynki, która znajduje się obok studia. Na jaki temat mamy prowadzić rozmowy z panem Dekertem? Czy mają to być rozmowy o doniczkach, czy o ziemi, czy konkretnie o jakichś roślinach? Jeżeli tak, to jakich? No ja już na dzisiaj zakończę naszą rozmowę, tak?
Czy ja może dałbym dla przykładu takim, bo ja mam wokół domu różną zieleń i różne rośliny, ale tu jest jeden naprzeciw wejścia, bo to jest taki pierwszy projekt, znaczy taka pierwsza myśl, że pierwszy taki rzut oka powinien być na rośliny i możliwie najładniejsze. Ja przed domem właśnie zawsze mam te najładniejsze i te raczej najcenniejsze naprzeciw wejścia. To nie dla kogoś, bo u mnie już mało ludzi odwiedza, ale dla siebie. Właśnie jak się wyjdzie, żeby pierwszy rzut oka był na te piękne rośliny, szczególnie jak kwitną.
Także my polecamy te wszystkie rady, które dzisiaj dostaliśmy i mam nadzieję, że coraz więcej osób zainteresuje się.